Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem postanowiłem podpowiedzieć Ci, jak produktywnie spędzić niedzielę. Możesz ten dzień spędzić na wiele różnych sposobów. Możesz przespać od rana do nocy, możesz <laughs> leczyć po sobotniej nocy kaca albo w inny sposób. Ja jednak w dzisiejszym odcinku postanowiłem Ci pokazać takich sześć produktywnych sposobów na spędzenie czasu w niedzielę. A więc do dzieła! Zapraszam! Pierwszy sposób, jaki chciałem Ci przedstawić, to przede wszystkim poszerzenie trochę swojej wiedzy, zrelaksowanie się z książką. Wbrew pozorom bardziej książką niż komputerem, innym urządzeniem elektronicznym. Tutaj naprawdę książki takie szeleszczące z kartkami, to taki stary wynalazek dla tych młodszych, co już nie znają. Warto właśnie taką szeleszczącą książką poprzebywać i poczytać, bo w ten sposób odpoczywamy. Nasz mózg odpoczywa od tych pikseli, od tych świecących nam w oczy ekranów i innych tego typu rzeczy. Po drugie, w ten sposób relaksując się, poszerzasz swoją wiedzę, rozszerzasz swoje umiejętności, swoje możliwości. Warto czytać, warto dawać się ponieść czytaniu, bo czytanie rozwija przede wszystkim wyobraźnię, a ta przydaje się nam w codziennym życiu. Stajemy się bardziej kreatywni, bardziej rozszerzający swoje w tym kierunku umiejętności. Zachęcam na pewno gorąco do czytania. Sam, jeżeli mam taką możliwość, na pewno będę to w niedzielę robił. Niedziela to często czas na spotkania z bliskimi, na spędzenie czasu z bliskimi. Często na tygodniu nie mamy na to czasu. Często mamy tak dużo zajęć, że Tego czasu jest naprawdę mało. Jeżeli pracujemy dużo, plus nasze dzieci są w szkołach, przedszkolach, to tak naprawdę często jest tak, że kiedy wrócą do domu po tej szkole, przedszkolu, to praktycznie obiad, to czasami nawet nie, bo już obiad zjedzony, czasami tylko odrobienie lekcji, czasami, co jest raczej obowiązkiem niż przyjemnością i zabawą, no notabene dla obydwu stron. I tak naprawdę nie ma tego czasu na wspólne rozmowy, na wspólne zabawy, na wspólne spędzenie czasu, obejrzenie jakiegoś fajnego filmu, może programu, jakiegoś, który będzie dla nas rozwojowy. Już w zależności od tego, czy bardziej się pasjonuje technika, astronautyka, może fajne zwierzęta, czy może jakieś ciekawe rośliny, no może po prostu jakieś programy podróżnicze. Generalnie poznawanie nowych rzeczy, ale wspólne. Tutaj muszę się pochwalić, że przez wiele lat miałem takie podejście, że wraz z dziećmi co piątek mieliśmy piątek filmowy i piątek wieczorem oglądaliśmy jakieś fajne dzieło filmowe. To były często takie filmy, które rzeczywiście były filmami oscarowymi. Razem oglądaliśmy czy Skrzypka na dachu, czy no, sporo filmów wojennych, tam nie wiem, Działa Nawarony, czy, czy Igła, czy jakieś tego typu rzeczy. Czy mieliśmy okazję razem obejrzeć serię filmów z Louis de Funès, czy innymi komikami, Chevy Chase'em, czy wieloma jeszcze innymi ludźmi. W ten sposób dzieci też uczyłem podejścia do muzyki. Chociażby film Blues Brothers ze świetnymi muzycznymi utworami, czy chociażby z polskich filmów Skazany na bluesa, czy jakieś tego typu rzeczy. Tego typu rzeczy możesz robić w niedzielę. Masz czas, możesz go na to poświęcić. Bo inaczej się ogląda film samemu, a inaczej z rodzicem. Rodzicem, który powie, co będziemy oglądać, co właściwie z tego filmu powinniśmy wyciągnąć.
Co tak naprawdę warte jest zwrócenia uwagi. To bardzo istotne. Pamiętasz, jeżeli wiele lat temu miałeś, miałaś okazję obejrzeć taki program w starym kinie, to zwykle było w ten sposób, że nie pamiętam już, jak nazywał się ten człowiek, który zwykle najpierw opowiadał, co będziemy oglądać. Podobnie robił Bogusław Kaczyński w wypadku oper, w wypadku programów, gdzie najpierw omawiał z widzem, co będzie widział, czego się ma spodziewać. Bo to nie są często rzeczy dla nas proste w odbiorze. No nie mieliśmy za bardzo do czynienia często z tego typu utworami. I tak naprawdę to, że wyszły jakieś baletnice, machają nogami, no fajnie, <laughs> ale o co chodzi? A, to jezioro łabędzi. A, no bo one tańczą wokół tego jeziora, bo jest czarny łabędź, bo ten... Widzisz, takie rzeczy, no skąd moglibyśmy to wiedzieć? Więc takie wprowadzenie dla dziecka też jest bardzo istotne, do czego oczywiście zachęcam. Kolejną rzeczą, jaką proponuję Ci na produktywne spędzenie niedzieli, jest posłuchanie podcastów. Możesz posłuchać podcastów, możesz skorzystać z filmów na YouTubie, które też miewają ciekawą ścieżkę dźwiękową. Moje filmy w większości można spokojnie nawet sobie posłuchać, niekoniecznie trzeba je oglądać, więc jak najbardziej można też po prostu sobie włączyć i posłuchać, do czego zachęcam. Poznawaj nowych ludzi, nowe rzeczy. Poznawaj, jak wygląda świat. Popatrz na to, jak to wszystko jest zbudowane. Obudź sobie tą ciekawość. A może interesuje Cię jakiś konkretny temat? To warto może coś na dany temat też się dowiedzieć, zdobyć takie, taką wiedzę, takie informacje. Do tego bardzo zachęcam. Kolejnym punktem jest podsumowanie tygodnia. Niedzielę to czas, kiedy mamy możliwość siąść z kalendarzem i przejrzeć sobie poprzedni tydzień. Czy osiągnęliśmy założone cele? Czy udało nam się zrobić to, co planowaliśmy w zeszłym tygodniu? Pewne rzeczy od razu przeniesiemy do kalendarza na przyszły tydzień. Warto takie podsumowanie sobie robić. Ja nie mówię, że wszystko powinniśmy planować, ale pewne rzeczy warto planować, bo zdajemy sobie wtedy sprawę z tego, że mamy coś zrobić, coś wykonać, czymś się zająć.
to dzięki temu łatwiej te rzeczy, że tak powiem, popchnąć do przodu. Więc warto w niedzielę sobie usiąść nad swoim kalendarzem i przejrzeć wszystko, co było i to, co w najbliższym czasie nas czeka. Może w najbliższym czasie czeka nas na przykład spotkanie z rodziną, czy czyjeś urodziny, czy jakieś inne tego typu rzeczy. Tutaj gorąco zachęcam do skorzystania z kalendarza Google. Zrobiłem na ten temat specjalny odcinek. Zachęcam do obejrzenia. Jest to naprawdę fajne narzędzie. Masz to dostępne na telefonie, na komputerze, więc możesz na niedzielę siąść przy komputerze, powprowadzać sobie pewne rzeczy. Później będziesz mieć na tygodniu wszystko na telefonie, pod ręką. Sam korzystam z zaawansowanych funkcji tych kalendarzy, bo tych kalendarzy tworzę ileś różnych, dotyczących różnych spraw i mam zsynchronizowany kalendarz wraz z moją małżonką, z moimi dziećmi, więc one wiedzą, jeżeli na przykład wprowadzam, że danego dnia mam zebranie, to one o tym wiedzą, bo wyświetla się taka informacja w ich kalendarzu. Działa to też w drugą stronę. Zachęcam gorąco do skorzystania z czegoś takiego. Jeśli byliśmy przy kalendarzu, warto też się zastanowić nad planem dnia już na poniedziałek. Chociaż nie do końca jestem do tego przekonany, ale niektórzy uważają, że warto sobie zaplanować przyszły tydzień. Czy warto siadać nad planem na poniedziałek? No z jednej strony już będziemy mieli zepsutą niedzielę, bo będziemy myśleli o dniu jutrzejszym. To właśnie dlatego się często mówi, że na urlop powinno się jechać na trzy tygodnie. Bo pierwszy tydzień jest do tego, żeby zapomnieć o tym, że chodziliśmy do pracy. Drugi tydzień jest autentycznym wypoczynkiem. Wtedy najbardziej odpoczywamy. A trzeci tydzień jest do tego, że już myślimy o tym, że będziemy wracać do pracy niedługo. Więc tutaj też rano w niedzielę planowanie, co będę robić w poniedziałek, <laughs> powoduje to, że myślimy o tym całą niedzielę, co mamy tam jutro zrobić. To nie jest dobre rozwiązanie, niekoniecznie do tego zachęcam, ale wieczorem małe podsumowanie wcale nie jest głupim pomysłem i wieczorem może warto rzeczywiście do tego przysiąść i sobie takie podsumowanie zrobić.
Niedziela jest dniem, kiedy już warto przygotować się na poniedziałek, więc wieczorem raczej warto się już położyć odpowiednio wcześnie spać, żebyśmy w poniedziałek byli pełni energii. Nie musimy wcale mieć takiego czegoś jak ten słynny film Nie lubię poniedziałku, gdzie to wszystko się waliło, sypało i tak dalej. Poniedziałek był totalnym rozgardiaszem. Chociaż często tak jest, że ludzie po weekendzie jeszcze ten poniedziałek odpoczywają w pracy i produktywność w poniedziałek nie jest najwyższych lotów. To prawda, tak dosyć często jest. I tutaj naprawdę przed tym przestrzegam. Jeżeli masz taką możliwość, żeby się położyć odpowiednio wcześniej, to zrób to. Odpocznij. Niech ten poniedziałek, niech ten tydzień uda ci się powitać naprawdę świetnym humorem, świetnym podejściem do życia i niech on będzie ten tydzień rozpoczynający się naprawdę dla ciebie udany. Do tego oczywiście zachęcam. Podsumowując dzisiejszy film, warto niedzielę przeznaczyć na tych parę rzeczy, o których dzisiaj mówiłem. Warto przemyśleć to, co zaproponowałem Ci, bo może zmieni to Twoje życie na lepsze, na łatwiejsze, będzie prostsze. Tego oczywiście Ci życzę i do tego Cię zachęcam. Zapraszam do tego, aby udostępnić ten film swoim znajomym, swoim przyjaciołom w social mediach, czy wysłać po prostu im, jeżeli oglądasz film na telefonie, po prostu es em esem udostępnić, czy wysłać mailem. Zachęcam Cię do tego. Bardzo proszę, jeżeli możesz, to podziel się ze znajomymi, z przyjaciółmi, rodziną tym filmem. Być może komuś on ułatwi życie, zmieni jego życie, jego życie stanie się lepsze. Będzie Tobie wdzięczny za to, że to właśnie Ty udostępniłaś, Ty udostępniłeś ten film dla niego. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Mam nadzieję, że dużo ciekawszych, lepszych. Wszystkiego dobrego życzę Ci w dniu codziennym, aby wszystko Ci się dobrze układało. Dziękuję bardzo za oglądanie moich filmów. Zapraszam do oglądania kolejnych. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.